Pochwalony Jezus Chrystus. Razem jesteśmy i razem prosimy o Ducha. Możemy to robić jako wspólnota, która się umacnia nawzajem. Przyjdź, Duchu Święty, ogarnij nasze serca. Niech ten piątek będzie w Twojej chwale. Przyjdź, Boże, przyjdź, Duchu Święty. Słyszymy dzisiaj o miłosierdziu i ofierze. Pan Jezus ma konflikt z faryzeuszami o świątynię, o szabat. Z uczonymi w piśmie ten konflikt jest z kapłanami i komentuje go tak. Czy nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy? Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Pan Jezus mówi niewinnych. Ludzie świątyni, kapłani, faryzeusze mówią o nich, że są niewierni, że są tymi, którzy łamią przykazania Boże, a Jezus mówi o nich niewinni, ci, którzy nie przestrzega, nie przestrzegają szabatu. Możemy to odnieść, że dobra, to było dwa tysiące lat temu, my dzisiaj nie mamy szabatu. Szabat, czyli siódmego dnia Pan Jezus odpoczywał, tym siódmym dniem jest sobota. Dzisiaj nasz nowy szabat, przekroczony szabat, to jest niedziela. Nowy szabat, który otrzymujemy od Boga. Ten szabat jest po to nowy, żeby nie nakładać na niego jarzma starego szabatu. A może tak być, że w naszym myśleniu ten szabat jest obciążeniem, tak jak był w Starym Testamencie. Czyli zamiast spotkaniem się z Bogiem, to myślimy o Nim jako obciążeniu. Albo tak jesteśmy traktowani, że On nas obciąża. Szabat jest, czyli nowy szabat, każda ofiara jest po to, żeby nas wprowadzać w miłosierdzie, żebyśmy żyli miłosierdziem. Doprowadza nas do miłosierdzia. Jak uczestniczymy w czymkolwiek w niedzielę i w każdy dzień, co jest ofiarą, modlitwą, to ma nas to prowadzić do miłosierdzia, bo Jezus mówi: pragnę miłosierdzia, nie ofiary. Miłosierdzia, nie ofiary. Jeżeli zatrzymujemy się, ofiara, spełniam ofiarę, jestem w ofierze, a nie prowadzi nas to do przemiany serca na to, że staje się miłosierdzie, miłosierniejsze, bardziej miłosierne na wzór Boga, to to nie jest droga, która się Jezusowi podoba.
To są trudne słowa, ale taka jest Ewangelia i sam wiem, że potrzebuję się do tego nieustannie przestawiać, nawracać. Bóg mnie do tego zachęca, Bóg do tego zachęca każdego z nas. I na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jutro mamy Zoom z Ingą. Bardzo was zapraszam, żeby przez weekend też w tym uczestniczyć. Miejcie gorące serca i wszystkiego dobrego. Poniżej teledysk Mocny w Duchu. Niech nas umacnia, żebyśmy mieli wolne serce. Do zobaczenia.